W kolejnym odcinku nagrywamy dzisiaj. No, jesteśmy w tym oto miejscu. Ej, zobaczymy, czy... Nikoś, stój na chwilę.
No ale nie, bo chcesz mnie uderzyć pewnie znowu, no.
Ale patrz, gdzie ja jestem.
Bo ja mam krzemień! Bo ja mam sakwę. Chcesz sakwę? Bo ja mam weź ode mnie, bo ja mam sakwę z dwoma tymi.
Nie, po co mi sakwa?
Z jabłkami 40. Ej, po to jest wełna w ogóle, bo ja mam 40 wełny.
Nie wiem, po co ci.
Ej, patrz, jak farma nam urosła. Chłopie, patrz, jak nam farma urosła.
Poczekaj.
Zbieraj farmę. Julo, zbieraj farmę.
Dobra, już. Aj, dobra, myślałem, że trafię. Dobra.
Aha, bo tu chcieliśmy strzelić.
No, z takiego dystansu.
Jakiego dystansu? No. I to patrz na naszą farmę, patrz, jak się rozrosła. Ej, co jest? W ogóle praktycznie teraz mi krzemienie nie wypadają.
Pyk! O cholera!
No weź no. O kurna, i teraz mam jedno serduszko.
Co? To ile ci to zadało?
No tak, tylko że miałem white przez ciebie, no kurna.
Dobra, ej, daj mi te złoto! Daj mi te złoto, przepalę je i zrobię ten, złote jabłko.
Chciałbyś.
Daj mi te złoto.
No to je przypalam już, jest przypalane, no.
A. No to ja idę wziąć te złoto potem. Jeszcze może ci dołożę, może mam. I wiesz, wtedy...
Ej, bo ja mam dla ciebie ten, bo ja mam dla ciebie, wiesz.
7 masz?
A nie.
7 masz? O cholera. A ile potrzeba na jednym? Na jeden złoty jabłko.
Nie wiem, zobacz, musisz zobaczyć, ja nie wiem. Okej.
Tutaj było. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 trzeba na jedno jabłko złote.
Dobra. To już jedno mamy, bo ja przyniosłem na jedno jabłko.
Dobra, nie wiem po co, ale ustawiam dzień.
Dobra, to już jedno mamy. Ej, noc się robi. Nie no, nie no.
No dobra, nie ustawiam.
No bo możemy iść się z
Dobra, jeszcze 2 i będę miał pierwsze złote jabłko, ale nie ruszamy go, tylko go zostawiamy na skrzynię. Jak będziemy mieli 2 złote jabłka, to wtedy będziemy sobie mieli po jednym.
Ej, może... Dobra, ej, bo możemy się z mobami iść pobić.
No tak, pobijemy się. Dobra, 3, 2, 1.
Tylko to czekaj chwilę.
Zrobiłem złote jabłko. Znaczy no refa, no. Chowam je do małej skrzynki.
No. No tak, gdzie jest jedzenie? Ej, weź ustaw, żeby nie padało.
Dobra, chodź się pobijemy trochę z zombiakami.
Ale przecież możemy z góry postrzelać trochę.
Dobra, no w sumie. Chyba że zrobię... Ej, załóż sobie banię, bo ci bania padła.
Ty strzelasz? Co?
Nie. Nie będzie dopiero. Ale. Bo ja mam 10 krzemieni już.
Ja szukam na przykład... Jest, tam jest... Kurde, nie trafię go tam. Jest, tu jest zombiak na drzewie. Trafię go. Dostał.
To co, idziemy na blisko, czy nie?
Ja strzelam na razie zombiaka z dystansu, ale dostał. Ale ten zombiak tak dostaje. Leży, zabiłem zombiaka.
Dobra.
Dostał.
Bo ja mam...
Creepera zabiję, bo creepera trzeba.
Bo mam takie pytanie.
No.
Bo ile trzeba mieć kamienia, żeby zrobić jedną strzałę?
Nie wiem. Ale dobra, ja idę na blisko się bić. Bo stąd ciężko trafić. Ta wieża jest ogólnie tak na sebę, jakby nam przeszkadzał. To jak na przykład by nam daleko uciekł, to byśmy... Chodź się bijemy.
Tak, bo ja mam 10 krzemienia, chłopie.
A to daj no. A nie, no to jeszcze nie robimy.
No to ja mam 13, to czekaj, odłożę tutaj, gdzie są nasze wykopaliska.
Dobra.
13 krzemienia masz. A ja mam, chłopie, ja mam ustawiony, bo ja mam dosłownie ustawiony ten zapasowy set od razu.
Dobra. Chodź, idziemy. Nawalać się.
Nie, no nie.
Tak.
Jeszcze nie.
Ej, ja sobie ustawię na razie ten słabszy set.
Czekaj, ja to muszę...
Ej, bo ja dostaję od kogoś.
Dobra, jest.
Ktoś mnie leje. A, zombiak i ten. I ten. Ej, pomóż mi, bo ja dostaję. Leży.
Leży. One. No nie. Bye bye.
Dobra, chodź się bijemy. Czas na klepanie!
Ej, zombie, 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 zombie. Ej, ile chłopów tam jest? Patrz, ile tam ich jest.
Ej, creepery strzelamy z łuku.
No, creepery na daleko. Ej, to ty bierzesz creepery wtedy, a ja ci osłaniam plecy.
Leży.
Dobra. Zombie. Ej, zombie się w drzewie zbugował.
To strzelam go z łuku.
Free hit, free hit.
Pyk! Kurde, myślałem, że go trafię.
Zombie, ale trafiłeś go, tylko że... Ej, zombie w całym secie złotym.
Secie Gdzie? Gdzie jest?
Mogę ja części tego setu, proszę.
Poczekaj, gdzie jest? Ale przecież...
Dead! Złota klata, złota klata, zabiję go już.
A mogę ja mieć złotą klatę? Bo ty przecież wziąłeś hełmy dwa.
No. Dobra, w sumie ona i tak już jest full na zniszczenie. Tam dostajesz dwa strzały i już deadasz, masz zniszczoną, więc.
Mhm.
Chcesz czy nie?
Dobra.
No bo taką dropnąłem, nie?
Powiedz mi, jak padnie.
Ja liczyłem bardzo...
O, już w lewym górnym rogu.
Dobra, idę nawalać też ten. Musimy mieć oszczędności na przykład na też... Kurna.
O kurde, mini zombie, ratuj, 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 ratuj.
Lecę, lecę, lecę! Go będzie ciężko z łuku trafić, ale dlatego nie będę go walił z łuku. Gdzie on jest?
Ej, zbugował się, zbugował się.
Zbugował się. Walę go.
To dasz radę z nim?
Nie kręć go, bo wtedy nie trafię.
Leży.
Oj, oj, oj. I to jest taka inwazja zombie.
Oj, uważaj. O kurde, ale dostaję, ja, no, ty nie bijesz, no.
Ej, dostaję, dostaję, dostaję. Walę ich z łuku. Chodź na może strzelnicką ten. Dostał?
Proszę, ratuj, ratuj, mam jedno serce.
Gdzie on jest? Pyk. Uratowałem.
Dobra, leży.
Kolejny, kolejny!
Dobra, regeneruje mi się HP.
Leży! Skoczyłem na niego.
Leży. Ej, zbierz ten węgiel, zbierz ten węgiel może.
Dobra, to osłaniaj mnie.
Ej, łopata żelazna.
Osłaniaj mnie.
Osłaniam, osłaniam, osłaniam. Tam jest zombie jeden.
To jest... Ej, ja muszę sobie coś wywalić, żebym miał to. Jest. Pyk.
Dobra. Ej, ja zabiorę, nie zbieram, dobra. Ej, ja jestem gotowa, ja mogę już iść.
Ja... Nie, nie bij się, bo ja muszę zebrać to.
No idziemy.
No taku.
Tutaj byli gdzieś. Zombie tam jest. Kurde, bo tych my potrzebujemy szkieletów i leci do mnie zombie.
Ej, ja nie wiem, czy się nie bardziej opłaca tych mieczyków robić.
Kurde, bo... Czemu?
No bo tylko skryta zadaje więcej sikiera.
Ej, no w sumie.
I się szybciej niszczy niż miecz.
No w sumie miecz mógłby być lepszy.
Dobra, jak z nami się zniszczy sikiera, to idziemy po miecz.
A się
Ej, dostaję skądś. Co jest? Co jest? A, bo tu szkielet jest, dostaję.
Też żeś dostałem, kurde. Plecy!
Pomóż, bo dedam. Dedam! Dwa serduszka, ja uciekam do bazy.
Dobra, lecz się.
Ile ty masz?
Ja? Raz, dwa, raz mi się regeneruje już.
Ja mam dwa serca, idę sobie zrobić miecz.
Weź mi też zrób.
A, bo i wiesz, dlaczego ja takiej bomby dostawałem?
No.
Bo mi klata padła.
Klata ci się Ej, ratuj.
Tepam cię do ciebie, do siebie.
Ratuj. Nie, no nie. Czekaj, chodź do mnie. Chodź do mnie. No, kurde. Bo ja ci... Chodź tam, chodź na tego szkieleta.
Czemu ty mnie...
Bo ja chciałem szkieleta.
Poczekaj, bo ja muszę zrobić sobie ten. Patyki.
Ten szkielet ma white chyba. Dead. Ej, easy, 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 easy. O, ten jest prawie cały łuk zniszczony.
Ej, ktoś do mnie dzwoni.
Dobra.
Nie no, nikt do mnie nie dzwoni.
Pająk, pająka, pająka.
Jakiś random. Co jest?
Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Dobra, mam miecz. Idę walczyć.
Weź się do mnie tepnij, bo ja mam pająka. O kurde, goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Gdzie ty jesteś? Lecę do ciebie, lecę do ciebie.
I znów mnie goni stary pijany. Już uciekać, zadzwonić do mamy.
Walę pająka. Pyk. Ale ej, nie, miecz jest 2 razy lepszy.
Leży.
O, lipka.
Teraz to zrób.
Ej, miecz to jest taki kozak. Pójdź sobie zrobić. Jak ci...
Szkielet, szkielet i ten. Szkielet i creeper. Dawaj go, dawaj go.
Walę go, leży.
Ej, bo creeper nade... Dobrze, to chodź na szkieleta teraz.
A i jak coś, miecz jest 3 razy szybszy. Ej, mama do mnie dzwoni, ale nie mogę odebrać.
Tak?
Ej, ty chroń mnie, bo... Ty, bo ja dedam.
Dedam, dedam, no.
Ja też dedam! Trzymaj tarczę.
Nie, dedam, no kurde, no czego uciekasz?
Od tyłu ich walę z łuku.
No dwa serduszka.
Zabiję. Ja cały czas odrzucam od mamy, bo kurde, nagrywamy. Leży, zabiję ich wszystkich, chodź. Ej, łuk jest taki OP.
Już? Dobra, wreszcie.
Ej, łuk jest taki OP.
Chłopie, ja prawie zginąłem przez nich. Jakich tu było tyle szkieletów.
Łuk nas uratował w tym momencie akurat, bo gdybyśmy nie mieli łuku, to byśmy prawdopodobnie dedli, bo my byśmy nie mieli co zrobić.
To prawda, no.
Ej, creeper, creeper! Dedłem.
Teleportuj się do mnie od razu, szybko.
Dedłem.
Szybko, szybko, szybko. Nie, tepaj się do mnie, jestem obok twoich temów, nie zebrałem nic.
Dobra, to nie zbieraj ich. Uratowałem cię.
No, tepaj, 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 tepaj. Dobra, idź, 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 a ja to zebrałem.
Gdzie? O cholera, ile ja mam tych itemów tutaj swoich. Ej, w bronie, bo creeper jest. Creeper tu jest. Creeper jest!
Nie gadaj, gdzie?
No nie! Dzięki.
Leżysz.
On tak przez... Kurde, wszystko mi... Co tu się stanęło?
Ja mam twój łuk, mam twój łuk jak coś. Tutaj jest twój łuk.
No to daj mi go.
To chodź tu. Szybko, bo on zniknie. Tutaj, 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 na dole.
To zbierz go! Gdzie?
Nie, nie ma miejsca. Tutaj.
No nie wiem go.
No tutaj.
Nie, gdzie no?
No już masz. No wziąłeś już go. Łódka, łódka, łódka tutaj jest.
Nie mam nic.
Obsydian ty nosisz. Ty nosisz przy sobie obsydian, chłopie.
Nie mam żadnych swoich... Co jest?
Kilof jeszcze. Nic nie masz łuku, przecież on tu był.
Nie mam łuku. Chyba.
Serio?
Sprawdź, czy ty go nie masz.
Sprawdź dokładnie. No ja mam tylko swój jeden.
Czy na serio, ja chyba łuku nie mam.
No.
A nie, mam! Jeny, mam. W ekwipunku go miałem.
No bo mnie ktoś strzelał z łuku.
Ja cię...
A, szkielet.
Jest, mam swoje ity.
Dead. No leży.
Dobra, ej stary, ta noc była bardzo ciężka.
Prawie tu zdechliśmy.
A ty też prawie dedłeś raz.
No ty dedłeś, no ale...
Ja dla ciebie się poświęciłem.
No tak, no. No i potem ten. Ej, dobra. Ten. Trzeba chyba zapasy jedzenia trochę powiększać i już zacząć.
Ej, mogę zrobić kowadło z tego naszego żelaza?
A po co?
No, żeby zrobić lepsze łuki.
Ej! Ej, chłopie, nie uwierzysz, co ja mam.
Co?
Chcesz wiedzieć?
No, nie, nie chcę. No, wiadomo, że chcę.
57 mączki kostnej.
O.
Ej, zrób ze swoich kości mączkę kostną.
Poczekaj.
Ej, ale patrz, patrz jak nam tu urósł.
Ja robię kowadło. Ej, ja chyba kowadła nie mogę zrobić.
Ej. No bo przecież, wiesz, przecież do kowadła trzeba mieć bloki ten, żelaza.
Co ty gadasz? Nie trzeba.
No kiedyś trzeba było.
Nie było trzeba nigdy. Bloków, co ty pieprzysz?
To ja gadam, chyba to ty gadasz.
No.
Dobra, nie kłóćmy się.
Ej, dobra, nie. Nagrywam.
Dobra, chłopie, patrz na naszą farmę. Ej, patrz na naszą farmę. Ja tu w ogóle nie użyłem ani razu jeszcze mączki kostnej.
No Boże, no. Ej, widzowie, na chwilę wyłączę ten.